Widzowie, mamy dla was straszną informację, ponieważ w moich znajomych pojawił się ktoś, kogo normalnie nigdy nie miałem. To jest gracz o nazwie Włamywacz 998 i to jest trochę podejrzane, bo ja nigdy wcześniej go nie miałem znajomych i to jest kompletnie trochę porąbane, no ale powiem wam coś, o czym nikt z was chyba nie wie. Zawsze, gdy dołączam do jakiejkolwiek gry, on wtedy się do mnie joina. Na przykład za chwilę się joina do Brookhaven. Tutaj, o, mamy Brookhaven. I zaraz wejdę i zobaczycie, że on się do mnie joinie. Widzicie? Tutaj ta postać, to jest dosłownie on. Widać, bo widzicie, włamywacz 998. I to mi przeszkadza w nagrywaniu, bo dosłownie tak jest za każdym razem. Zaraz wejdę do innej gry, ale zanim to koniecznie zostawcie suba i lajka. No dobra, my już wchodzimy do tajemnicy morderstwa. I dobra, o kurde, dołączył, widzicie? Znowu ciągle on dołącza i też wcześniej mi na czacie pisał, że ciągle coś mi będzie szkodził, jeśli nie odejdę z YouTube'a i w ogóle. Ale dobra, ja wyjdę na razie z tej gry, on tam dalej jest jeszcze w tej grze, bo on chyba nie wie, że ja wyszedłem. Ale to wystarczy sobie zagrać w jakąś grę, na przykład w Bike of Hell. Tylko nie wiem, czy ja mam prywatny serwer. Dobra, w Mega Mansion sobie zagramy. Zrobię sobie ananasek i teraz kup teraz, bo jest akurat darmowy. No dostosuj. I będziemy musieli wyłączyć to dozwolenie znajomych, bo ja mam to włączone akurat. Więc teraz wyłączamy to. Jak się to załaduje. Dobra, dołączyłem już. Więc miejmy nadzieję, że teraz będę mógł sobie w spokoju nagrać odcineczek z tej jednej gry. Jak buduję sobie domek i jest świetny. Nie! Nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Ja zrobiłem prywatny serwer, jak on ma prawo do niego dołączyć? To jest chore, on coś na czacie pisze, zniszczę cię. Ta na pewno, ojeju, ojeju, jak się boję. No, jak on mnie może zniszczyć, jak on nawet nie wie, gdzie ja mieszkam? Przecież to jest... Dosłownie Ercio miał podobnie z hejterką. Wiem, gdzie mieszkasz. Ta, to powiedz jeszcze lepiej gdzie. Mieszkasz w... O Jezu, ja się boję trochę. Dobra, on coś napisał. Jezu, ej! On podał mój adres! Ja go wam zakryłem, żebyście nie widzieli, ale... Ty, ja go muszę na policję zgłosić, ale to... Jezu, ja się trochę boję. On podał mój adres i jeszcze może mnie znaleźć jeszcze, nie wiem. On mówi, zniszczę cię, wiem, gdzie mieszkasz, pokazał mój adres, no przecież to jest jakiś psychicznie chory gość. W sumie tak... Boże, to jest... Naprawdę, dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Chociaż nie wiem, czy wam się to spodobało, ale no zostawcie. No i to było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć.